Aż tak jest.
Ej, co on takiego? Ej, no ile?
No!
<laughs> What the fuck?
Nie no, więcej, nie?
Cała armia pięknie.
<laughs>
Co się dzieje?
Ja. Ale mi FPS-y spadły!
Serwer szaleje, ludzie giną!
Nie.
What the fuck?
Ile?
A ten złoty nie chce umrzeć.
No.
Hej, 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 witajcie ziomeczki, z tej strony po raz kolejny Stivi i tym razem mamy do was kolejną modyfikację wraz z Wolnarem. <laughs> Wolnar zmienił skina z Maćkiem.
Cześć. Ej, cholera, co to są klawisze trwałe?
Czemu ze mną?
Co jest? Klawisze trwałe?
Klawisze trwałe. A, dobra.
Co to klawisze trwałe?
Czemu ze mną?
Może dlatego, że jak shifta wciskasz ciągle. Oraz Easy.
Dobra.
Siemanko.
Simonko.
Zaczynamy survival.
Jaki... No chodź tu, co ty robisz?
O, achievement getting wood.
Dobra, i ogólnie...
Niech tam sobie robi survival, dobra, nieważne.
<laughs> Tak, tak jest. <laughs> Przedstawiłem wam tak po części, pokrótce modyfikacje. Czyli będziemy się rozpierdzielali i tak dalej.
A może powiesz jaki mod?
No, Godzilla mod.
Właśnie.
Nie powiedziałem?
No? Nie.
Nie.
A, to ci... Dobra, no to już wiecie. A ty miałeś tam survival robić, słyszałem. WolnarTV, idź survival rób.
Tak.
Zabrał zbroję i sobie...
<laughs> Dawaj zbroję.
Zbroję ukradł, złodziej.
Ej, dobra, chodźcie coś na początku. Czekajcie, od czego zaczniemy? Od mobów, co? Moby?
Na pewno chcesz?
Wiesz co, może zacznijmy od broni, przejdźmy do zbroi, a później moby,
Dobra.
O,
bo w
O, ty, to
wolno.
sumie nie będziemy mieli się czym bronić.
mam pomysł. Chodźcie sobie zbroję jakąś weźmiemy, każdy taką samą i będziemy się z RPG-ów napierdzielali.
A czemu? Właśnie może każdy inną, co?
O właśnie, można coś takiego.
Niech każdy ma po jednej.
No. <laughs>
Zabrał wszystkie i...
<laughs>
Ej, Wolnar, ogarnij się. Dobra, ja sobie biorę ten King, coś tam, coś tam, armor.
O, do ciebie pasuje.
Dobra.
Ja biorę tą złotą. Ale was zniszczę, zniszczę.
To ja tą zieloną.
Ja nic nie widzę.
Ej, Wolnar, czemu?
Żadnej zbroi nie ma.
Jak nie ma?
Faktycznie.
No nie mam.
No to weź sobie w tym, na game modzie.
Ojej. Jaką mam wziąć?
No nie wiem, jaką chcesz.
Tą, dobra.
Ej, Wolnar, ale ty... Czemu ty masz taką zbroję jak ja?
Pomoże.
A nie, masz inną. Jakąś dziwną masz.
Bo to Wolnar.
Ty też masz jakąś dziwną. Dobra, weźcie sobie zbroję, weźcie sobie RPGa.
Od razu?
No co, z RPG-iem lecimy na siebie. Chyba że... Chociaż nie no, innej... Ale te RPG na shota ciągną, bo one są na te mopki silne.
Ale to znaczy, wiesz co, tutaj RPG mają chyba ten błąd, że trzeba je tak jakby
Aha.
Ej.
naciągać i te pociski spadają.
No mają, mają. Ej, tu G-Sword, patrzcie, ile ma damage'a. 1000 damage'a, 1004 damage'a. Wolnar, chodź tu. Nie ogarzę jeden.
Upolujemy.
Ej, spadaj z tymi piorunami. Tak mam game moda, debilu. <laughs>
Sam się je podpala.
Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Czemu my cię bić nie możemy?
Bo nie, bo taki foch.
Ej, czemu ja go bić nie mogę? Niby go biję, a mu nic nie robię, patrz.
Możesz. Tak się zabija.
O ja, jak dostał strzał.
Co kozaku, co kozaku? Do mnie fikasz, do mnie fikasz. Do mnie fikasz.
No, no.
Do mnie fikasz.
<laughs> Do niego pikasz. Ej, no chodźcie tu, Wolnar.
What the fuck.
Weź sobie zbroję i się będziemy we czterech napierdzielali bez game moda z rakietnic. To będzie dobre.
Spoko.
Gdzie to poleciało?
Poważnie, ej, nie ma komendy GM1.
Nie ma.
Nie.
Co ty byś chciał?
Ej, ale czekaj, bo tutaj trzeba pociski, nie?
A tam, a no pociski właśnie, gdzie tu są pociski jakieś?
Ja mam.
Rocket
A,
Jakieś mam.
Launcher Body, czy co to jest?
to są te rakiety, dobra.
Weź po prostu Rocket, wiesz. Rocket Launcher,
A
A dobra, Rocket.
Barrel.
może sobie, ja sobie wezmę ten, złote jabłko. Jedno złote jabłko.
Rocket. Rocket. Ała, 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 ała.
O, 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 o.
Ej, czemu my sobie nic nie robimy, ty?
No, nie.
O kurde, czemu wszyscy na mnie?
Bo to chyba...
Odczepcie się ode mnie. Ej, wąt.
<laughs> Gin.
Stevie.
Gin.
Ej, wąt.
Ła, co mnie bije?
Ja się znowu zbagowałem.
Wolno.
Ty, a jak działa ta oksygen? Czy co to jest?
O, dzięki.
Proszę. Czemu mnie podrzuca?
Ej, czemu my sobie nic nie A wy mi nic nie robicie, ja cały czas żyję, nie? A bez game moda jestem.
Ja też. Ja też.
A może... Ała, takie lagi na serwerze są, czy coś?
Ta, na serwerze.
A, bo te zbroje są po prostu takie OP.
No właśnie. Zdejmij sobie zbroję.
Nie, nie, wolę jej nie zdejmować. Nie, nie, ja wolę nie ryzykować.
O, dzięki.
Ej, dobra, starczy, ogarnijcie się.
Nie.
O, o, weź mi
Sam zacząłeś
Ej, ty...
ten ognisz.
wojnę.
Ja latam. Ej, czemu ja latam, jak game moda nie mam?
A ja nie. Masz taką zbroję.
Lol, dobre. Ja, to już wiecie, że dzięki tej zbroi można latać.
O.
Idziemy moby spawnić.
O.
Idziemy moby.
To jaki pierwszy?
Teraz zacznie się zabawa.
Teraz będzie się działo. Będzie zabawa. Co to jest za jakieś...
I znowu noc i będzie
Masz swoje itemy.
Ale czekajcie, spawnijmy...
głośno.
O.
Ej, spawnijmy takiego po jednym, takiego samego. O, dostał shota za 50.
Ta? Po jednym?
No.
Okej.
Debilu! Ile ty ich tu naspawniłeś?
<laughs>
What the fuck?
What the fuck? Ej, czemu one do góry lecą?
A ja się ciągle zapadam, ej, pomocy.
Pomogą.
<laughs> What the fuck? Czekaj, Wolnara tep, no on się w ogóle nie odzywa.
Maciek?
Tak?
Gnoj, odzywaj się.
Co ty ode mnie chcesz?
Jest taki problem, że baza nam znikła.
Widzisz, że bije.
Wolnar się delektuje grą i się nie odzywa dlatego w ogóle.
O, oj tam. <laughs> No, czemu tak? No dobra, kurde, lecą w górę i weź po...
Dobra, zostawmy je.
Dobra, no.
<laughs> Ja sobie zespawnię na...
Nie ma co.
Ej, tutaj chyba wszystko porozwalało. <laughs> Ej, serio, kurde, a tutaj takie fajne rzeczy były.
Nie.
O, ja cię gacie.
O.
Czy to jest Mobzilla?
Godzilla.
Nie. To jest ten.
Ej, jak to zabić?
Słonik. Patrz, tak się zabija.
No, jak? Czym ty walnąłeś go?
Na shota.
50 tysięcy życia tylko.
Ej, on żyje u mnie dalej. Ma 6000 życia.
No cóż. Właśnie coś tak.
Ej, on też u ciebie żyje i taki zbagowany jakiś?
No, no, no.
Ej, lag
What the fuck?
Dokładnie.
serwera.
Aha.
Ja się tak fajnie trzęsie.
No.
Upaść, nie upaść, upaść, nie upaść, upaść, nie upaść.
Upaść, nie upaść. Łopaść, nie upaść.
Ale właśnie.
<laughs> Takie ideał Olivera.
Ej, no co? Ej, a wy się... Kurde, lag, serio.
Aha.
Nie gadaj, że wywali serwer.
O, jest.
O fuck, chyba żyje znowu.
Kubańcu. Kubańcu.
Chyba. Dobra, zabijamy go.
Gdzie mi z tymi ręcoma? Ej, gdzie jest ten super miecz?
To już działa serwer?
Jest serwer.
Lol.
Tylko że ja go zabić nie mogę, tak by the way.
Ej, czemu?
Chyba znowu.
O fuck.
Ej, gdzie znajdę ten super miecz?
Tam w zakładce masz.
Jakiś.
A ja go się zabić nie da.
Bo to trzeba gdzieś w jakimś miejscu tak uderzać.
No właśnie. Ale...
O, dostał strzała i znowu się zaciął.
O.
<laughs>
Ty, i znowu lag serwera.
Serio, serwer psuje.
Tak.
Dobra, to już tego nie respimy.
No. Raczej w ogóle nie zabijamy.
Ej, i życie mu się odradza. What the fuck? Co to ma być?
Nie no, znowu cięcie.
Facepalm. No cięcie. Co ty Wolnar?
Giń, mówi matka.
Jakie hity po dziewiątce idą w niego.
O kurde! Tego trudno zabić.
Jak?
Nie.
Wow.
Szybko umarł. Dawaj kolejnego.
Oj, tutaj.
Dawaj O fuck.
Nie!
Wow.
Co to jest? O kurde, ten już nawet bije.
Jakie to duże.
Sobie.
To jest Burning Godzilla, kurde, jakaś ulepszona.
Dobra, A właśnie.
Ej,
To jest...
Ze mną zaczynasz?
ała, ała.
Ze mną
To jest
Ogień, ogień.
zaczynasz?
smoczek.
Czemu on mnie goni?
Ze mną zaczynasz?
Czemu on mnie goni?
No chyba ci się podziło w główce.
Ej, on mnie... Ej, o, zabił mnie.
Wracaj tutaj, cieciu mały.
O ja cię gacie, King Kong. Ej, co tu jeszcze
Ty, to jest mój
O.
można zespałnić?
ojciec.
Nie wiem.
Zaraz zobaczymy, co tu zespałnić można. Ej, Block Monster tu jest, to nie powinno tego być. Burning Godzilla to było już. Godzilla. A ten Kirim jakiś. Ej, co za małe gówna latające?
Dzieci Wolnara.
To Wolnar właśnie je urodził.
O, ja cię gacie.
To już było.
Było. Powtarzasz się. 2 na 10. O.
A te King coś tam małe. O fuck, a to to. O kurde.
Oj.
Oj, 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 oj.
Mhm. A, dobra, poleciały sobie.
<laughs> Niech sobie lecą, lećcie, lećcie w świat.
Papa.
O. Już, no.
Lećcie w... O fuck.
Wolnar.
Wolnar nie spawn tego tak.
On specjalnie chce wysadzić serwer.
<laughs> No.
<laughs> Zobaczymy, ile wytrzyma.
No i tak.
Co to? Nie spamcie tego tak.
Aha.
Ej, serwer chyba się zaciął. <laughs>
Nie, jeszcze działa.
Ej, King Kong walczy z tym?
Serwer jeszcze działa? <laughs> Kurde, jakieś pioruny, ale tu pobojowisko, what the fuck.
Jeszcze.
Ej, co to za
Wow.
Ale mi FPS-y spadają.
dziura wielka tu? Ej, co to za dziura na środku mapy?
Patrzcie, one walczą.
Ej, kto to zrobił?
Skubane.
Nie wiem, pewnie ktoś.
Ej, Wolnar, jak ty to zrobiłeś, taką dziurę?
Oj, chyba ten trzygłowy wygra.
<laughs> What the fuck?
Moment, pomożemy mu. Wsparcie! Wsparcie lotnicze, poproszę.
Ej, one się napierdzielają.
Ej, ale patrzcie, jak one się napierdzielają.
Ale to głośne.
Pa, pa, pa.
<laughs> What the fuck?
King Kong wygra.
Dwa King Kongi.
Oj.
Dwa King Kongi na trzygłowego smoka.
Ej, tamten jeszcze żyje.
Oj, wygrał.
Zabijcie to teraz. O.
Zanim zniesie jaja.
Już zniosło. Aż tak jest.
Ej, co on takiego? Co on takiego? Ej, no ile?
No.
<laughs> What the fuck?
Nie, no więcej, nie?
Cała armia King Kongów. Co się dzieje?
Ja. Ale mi FPS-y spadły.
Serwer szaleje. Ludzie giną.
Nie.
What the fuck?
Ile?
A ten złoty nie chce umrzeć.
No.
<laughs>
<laughs>
I tak. O, działa, działa.
Co to się dzieje?
Serwer działa jeszcze?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
<laughs>
Taka akcja. Oni się zatrzymuje. Dobra, chłopaki, co teraz?
Ej, ej, dawajcie tego, dawajcie
Słucham?
No.
Godzillę i tych, i King Kongi. Bo,
Kongi.
Dobra.
czekaj.
The best five EU and
A to ta też się nada?
Rebel Godzilla versus
Ona też walczy z King Kongiem?
Zjadło na hita.
Dawać King Kongi na nich! King Kongi! O kurde, chyba serwer zacięło.
One nie walczą.
Opa.
What the fuck?
O.
Ej, ale one się biją między sobą.
Ej, ale to silne jest.
Nie.
Patrzcie, jak te King Kongi padają.
No. Nie, bo ja strzelam w nich.
What the fuck?
O, zabiły.
Wow.
O, chyba lag.
No nie, jeszcze, jeszcze żyję.
Serwer ciągnie, masz dobry serwer, jest taki zły.
No.
Dobrze.
To jest taki fajny pojedynek, bo jak jeden z nich pójdzie gdzieś na bok, bo właśnie tak jak ten.
O, on się bije. O, no.
No i co, i to by było na tyle?
Nie, ja chcę jeszcze
I?
Nie.
Godzillę. Ej, dawajcie tak.
Przestraszył się wolno.
Ej, czemu te Godzilla... O fuck, dobra, będzie lag. Fuck. <laughs> What the fuck? Ej, co one tak szybko padają? Kto je...
Aha.
O, no to chyba się serwer zaciął. <laughs> Zapomniałem o nich, że... <laughs> Dobra, tak więc mamy nadzieję, że to wam się podobało.
Dobra, no. Podobało.
Ze mną był Maciek, Wolnar oraz Easy. Tak więc trzymajcie się, cześć.
Na razie wszystkim.
Cześć.
Trzymajcie się tak.
Cześć.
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 Czy...
Dobra.
Cześć.